Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj jest to filmik, który jest nawet nietypowy, ponieważ dzisiaj, jeżeli mnie ktoś zaprosi do znajomych, to przechodzę jego parkour, tak dokładnie. Teraz w moich zaproszeniach mam sto piętnaście osób, lecz to nie byłoby troszeczkę fair w związku z tym. Po prostu sobie za chwilkę usunę tych znajomych i po prostu będę czekał na zaproszenia. Jeżeli wy chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, jak było tak dwa, jakby było tak dwa i pół tysiąca łapek, to byłoby naprawdę super. Zasubskrybujcie mój kanał wraz z dzwoneczkiem i napiszcie jakiś komentarz, na przykład dodaj mnie do znaj i przypnę ci serduszko, więc po prostu musimy na początku usunąć wszystkich, no i będę po prostu czekał, aż ktoś mnie w końcu przyjmie, znaczy po prostu mnie zaprosi. Troszkę to będzie czasochłonne, mi się wydaje, ponieważ jest teraz godzina jedenasta trzydzieści sześć i no teraz okej, okej, lol, nie spodziewałem się, że tak szybko to będzie, dobra. Pierwsza osoba od razu i pro... Okej, dobra, na szczęście ma jakiś parkour. Nie myślałem, że to będzie dłużej czekania, a to od razu, lol, dobra. Więc spoko, tak będziemy sobie to robić. E, mam nadzieję, że po tym parkurze dużo osób nie przyjdzie mi z, z, z dodawaniem. E, no więc zobaczymy po prostu. No taki pomysł nawet spoko, jakbyście chcieli taki więcej, no to piszcie, jakbyście chcieli. Ale jakby co teraz, nie, teraz jakby co po tym odcinku nie, nie zapraszajcie mnie tak dużo do znaj, żeby, żebyście nie myśleli sobie, że przejdę wasz parkour, bo teraz tylko nagrywam, od, nagrywam odcinek taki, ale może, może kiedyś nagram drugą część, bo w sumie spoko, spoko pomysł w sumie, wymyśliłem teraz niedawno. Więc dobra, lecimy, okej, czerwony kluczyk, pięknie. Okej, mamy kryształ aktywowany, lecimy, sto osiemdziesiąt. Spoko taki pomysł mi się wydaje, naprawdę taki, znaczy, no, no nawet fajny, nie? Można na przykład kiedyś zrobić coś takiego innego, że na przykład, nie wiem, yy, napiszesz mi na poczcie, to przechodzę twój parkour, czy coś takiego mogę zrobić. Yy, halo, halo, już jestem. Yy, urwało mi nagranie, ponieważ mi wywaliło komputer. Nie wiem, dlaczego mi ten komputer wywaliło, ale okej. Yy, I wróciłem na B S P i miałem sto zaproszeń, więc nie wiem, o co chodzi. No więc teraz sobie usunąłem, no i czekamy na drugą osobę. No niestety urwało mi tam y, osobę parkour, bo mi kompa wywaliło, nie wiem dlaczego, nie pytajcie się mnie. Dobra, więc teraz po prostu sobie poczekamy. Okej, wyświetliła mi się osoba Gucci Polska po dziesięciu sekundach, troszeczkę dłużej czekałem niż ostatnio. I okej, czy tu są jakieś parkury? Dobra, masz parkour, jakiś parkour emoi. Dobra, spoko, przejdziemy sobie twój parkurek, bo mi się wyświetliłeś, to nie ma problemu, przechodzimy twój parkour emotkowy. Nie no, taki to dosyć króciutki, ale spoko. Wolę, jak są krótkie i są nawet fajne, oczywiste, więc przechodzimy, ale mamy fajną emotkę, taką z zamkniętymi oczkami, jednym oczkiem. Tu mamy taką emotkę, taką trzy D w sumie, taką z języczkiem. Tu mamy jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko. Napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony owoc, jakie są wasze ulubione owoce. Ja uwielbiam najbardziej jabłko, banan.
I jak są wakacje, no to wtedy też lubię jeść bardzo truskawki, więc no, więc możecie napisać, pyk, pyk. Jest jakiś traktor mi jedzie przed domem, chyba to słychać, ale nie wiem, dobra, nieważne. Przeszedłem ten, par- przeszedłem ten parkour, lecimy, okej, usuwam ciebie i czekam znowu, aż ktoś mnie zaprosi. Okej, Adrianna M S P mi tutaj wyskoczyła, ale nie masz parkura, no niestety. O, niestety nie masz parkura, no niech ci będzie, że polajkuję ci te wszystkie skinki, proszę bardzo. No i czekam na kolejną osobę. O! Okej, Harley Quinn, bo tam był Gucci Polska, mnie znowu zaprosił. Znowu mnie zaprosił on, ale no to byłoby troszeczkę bez sensu. Dwie minuty, skończyła czat, no problem właśnie w tym, że nie każdy ma parkoury. Okej, Adriana M S P znowu mi się wyświetliła, no ale właśnie ona nie ma tych parkurów. Okej, Lato Twórca zaprosiła mnie do znajomych i teraz zobaczymy, czy masz jakiś parkour, mój świat, czy to jest parkour, niestety to nie jest twój parkour, a to nie jest dokończony. Mix parkour, dobra, masz jakiś parkour, przechodzimy. O, masz pieszka xmikalox, jak słodko. No więc po prostu, no ale to w sumie się nie dziwię, jak teraz jest godzina jedenasta pięćdziesiąt. Jakbym to nagrał w godzinach piętnasta, gdzie no większość już jest w domu, a nie w szkole, no to pewnie byłoby troszeczkę prościej, bo bym miał więcej tych zaproszeń. A tak to muszę troszeczkę czekać, no ale już trudno, chcę to nagrać, chcę to nagrać, więc po prostu teraz to nagrywam. Tyk, tyk, dokładnie, czerwony kluczyk, pięknie. Tu mamy jakiś zielony, ojej, ile tego jest, jest to do końca tego poziomu, to jest to. Masakra. Wyprzedzę tą kwiatową, dawaj, szybko, szybko, Mikalo, Mikalo. Odpalaj haksy, znaczy co? Odpalaj ha-, czy no nic, po prostu, leć. <laughs> Leć, Mikalo, leć, szybko ją wyprzedź, błagam. Szybko! Dobra, chyba ją wyprzedziłem. Dobra, super. Teraz muszę jakoś ją bardziej wyprzedzić, żeby ona mnie nie wyprzedziła. Wiecie, o co chodzi dokładnie. Dobrze, udało się, szybciutko. O, wow, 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 ale fajne. Tu i tu i tutaj. Żółty kluczyk, pięknie. Nie, okej, udało się. Udało się, lecimy, lecimy, chyba już mnie ona nie wyprzedzi, mam nadzieję. Ja tu lecę, lecę szybciutko, ping, ping, ping. Zielony klocki, parkour normalnie. I meta, dobra. Przeszedłem parkour, rekord trzech czasów. Subcio, dobra. Idziemy zobaczyć, czy ktoś mnie zaprosił. Okej, to już ta osóbka była. No i właśnie, o, X Mikusia, X siedemnaście, pozdrawiam ciebie serdecznie. No i zobaczymy, jakiś przejdę twój parkour, może na przykład piasek parkour. Dobra, tu i piasek parkour sobie przejdziemy, no i lecimy, lecimy, bo mnie zaprosiłaś właśnie teraz, w tym momencie, kiedy nagrywam taki właśnie odcineczek. E, tu są jakieś kluczyki, chyba kluczyków nie ma, mam nadzieję, więc po prostu sobie lecimy. Na początek mamy jakiś wzor... Aha, dobra, nie skomentuję tego. Mam jakiś tutaj wzorek, no ale niestety zginąłem przez moją własną głupotę. Ojo, jakie schodki do góry. Dobra, schodki do góry, nie dotykamy fioletowej lawy. Mhm, pięknie.
sto osiemdziesiąt, troszeczkę, trochę, troszeczkę ich jest. Wytrzymiemy. Oki skrócik. Tu mamy kluczyk. Oj, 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 dobrze. I mamy cukiereczka i Maksia, pogłaszczemy i mamy żółty, żółty kluczyk. No nie, kurczę, ale mamy kryształ, więc w sumie, więc w sumie dobrze. Ale nie wzi- teraz nie wziąłem tego klucza. Dobra, jeszcze raz musimy sobie kluczyk wziąć. Mamy kluczyk i możemy dalej przechodzić te parkurki. Okej, po piasku skaczemy. Tun i tun, i tun, i tun, i tun, i tun. Następnie, co tu mamy? No nie, no to był... Jeju! Mikalo, ale nubek z ciebie, Jezu, tam była fioletowa lawa. I tak przy, przy... No, koło siebie była, koło mnie była ta fioletowa lawa. I po prostu nie mogłem, nie mogłem zareagować, więc po prostu jeszcze raz. X A M X, wyprzedzimy ciebie. O, okej, okej, o, ale skrócik, patrzcie! <laughs> Ale skrót, normalnie. Bziu! Okej, mam kryształ. Coś jest, chyba tu nic nie ma. Lecimy, lecimy. A co tu jest? Okej, nie ogarniam tego, co tam jest. Aha, to są jakieś... Nie ogarniam. Wow, patrzcie! A! Wow! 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 Jak ja to ścitowałem nieładnie. Tu tak fajne parkurki były. No niestety, no sorunia. Niestety Miaklo, cheaterek musiał to ścitować. Tutaj ta osoba już była, ta osoba była. I kolejna jest tutaj Kasila serduszko, więc przechodzimy twój parkour jakiś. Okej, idziemy sobie na brzozę parkurek. Jakiś, ej, ocena jest tylko trudna, więc coś tutaj śmierdzi, coś mi tu śmierdzi, że ten parkour jest za mega prosty. Gdzieś, gdzieś jakiś portal jest, bo ja nie wiem, no coś tak... <gasps> Nyga! <laughs> Jezu, Miaklo, dlaczego tak ci tu jest? Boże, ile tu poziomów byłoby? Nie! No dobra, już trudno. Kurczę, spadło mi się niestety. Eee, dobra, ja się teraz cofam. Spadłem niechcący, no dobra, trudno, chyba to taka karma za to, że tak Mikalo sobie nieładnie cheatuje i omija sobie mapki, parkurki, nie wolno tak Miaklo robić. Więc niestety chyba taka jakaś karma wróciła. Dobra, pykamy, pykamy, pykamy. Mamy sto osiemdziesiątki. Pozdrawiam X A M X, e, Poi jeden trzy sześć osiem, Zuzelek zero dwanaście, Granatowinka, Igusia trzy dwa jeden jeden, Emolala i Bella Sweetka. Wiem, że da się skróta. Wiem, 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 wiem. Wiem, ale no coś mi nie wyszło i zginąłem na końcu, więc po prostu, znaczy po prostu spadłem, więc po prostu brawo ja. I mamy następną osobę Wolfka trzydzieści. I przejdziemy sobie na przykład czaszka parkour. Fajna pastelowa ściana i dodano takie czarne czaszki. To idealnie do siebie pasuje, naprawdę, majstersztyk. Mhm, to mamy szare czaszki, szare czaszki. O, na lodziku, super, sium i sium. Uleczałka, ale nie wiem w sumie po co, komu ona. Tym, tym. Okej, jeden, dwa, trzy, dobra, musimy wylosować. E, N, D, L, I, K, F, K, coś tam, coś tam, idę sobie, zostaw łapkę w górę, proszę, i subika, bardzo proszę. Dobra, środkowy. No nie, <laughs> nie, to jednak nie wyszło.
Lewy nie, środkowy nie, no to prawy będzie, dobra, czyli prawy jednak będzie tym prawidłowym. I w sumie myślałem, żeby iść do prawego, a ja pomyślałem, że a, mi, a wezmę sobie wyliczankę, no jednak ta wyliczanka była błędna. A myślałem, żeby wziąć, żeby iść na prawą, ale no, no niestety, czyli prawą, dobra, ok, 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 wiem, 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 że prawy. Wiem, że prawy, już teraz wiem. O i meta, dwadzieścia, o i rekord, no niesamowicie, dobra. H, F, H, jeden, dwa, cztery, pięć. I tych parkura nie masz, mi się wydaje. Więc w sumie bym zakończył odcinek, jak już nikogo nie ma, niestety to się chyba pożegnamy. Więc dziękuję wam serdecznie za obejrzenie, jak byście chcieli takich więcej pomysłów, albo jak macie inne pomysły, że nie wiem, coś tam robię, czy jak wy coś robicie, to przechodzę was parkour, dawajcie pomysły w komentarzach, a ja się z wami żegnam, no i papatki!